Witajcie Tytani w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Moi drodzy, dzisiaj pora na recenzję, opinię gry. Jest to tytuł, który wyszedł drugiego listopada, jest dosyć świeży, natomiast pierwsze tutaj e, odczucia, pierwsza rozgrywka pojawiła się jakiś czas temu na kanale, a dzisiaj faktycznie pora na taką e, recenzję, opinię, e, taki materiał podsumowujący wstępnie, czym jest faktycznie sam Achilles Legends Untold. Także zaczynajmy bez przedłużania. I zacznijmy sobie od jednej ważnej rzeczy. Achilles jest Souls-like'iem. Mimo że się wydaje hack and slashem, mylącą rzeczą jest przede wszystkim kamera. I dlaczego mówię, że to jest to soulslike? Ponieważ to bardzo dotyczy się samego gameplayu, o którym będzie później. Zacznijmy sobie w takim razie od walki, jeśli wspomnieliśmy faktycznie o mm, tym, że jest to soulslike. Także przede wszystkim jest to faktycznie combat, który polega na tym, abyśmy umiejętnie wykorzystywali nasze ataki, umiejętnie robili uniki, korzystali z tarczy i po prostu przewidywali ataki wrogów. Także jest to w pełni soulslike, jeśli chodzi o to i faktycznie tutaj mamy naprawdę duży nacisk, jeśli chodzi o combat, o to, abyśmy po prostu wiedzieli, jak nasz wróg atakuje i w tym przypadku mamy na przykład możliwość e, na przykład zablokowania ataku wroga, bądź na możliwość sparowania ataku wrogu. O umiejętnościach trochę później, natomiast tutaj również mamy taką możliwość, że faktycznie wróg tutaj nam pokazuje silniejszy atak wykrzyknikami. I teraz tak, combat wydaje się dosyć przyjemny, jednak według mnie niestety jest trochę drewniany i to czuć, jeśli chodzi o naszego bohatera, i to czuć, jeśli chodzi o wrogów niektórych, zwłaszcza wilki są po prostu paskudnie zanimowane i po prostu mega ciężko się z nimi walczy. Tutaj pojawi się największy prawdopodobnie problem Achillesa i zwłaszcza największy, jeśli chodzi o combat. Moi drodzy, w Souls-like'ach musimy namierzać wrogów, aby dosłownie się na nich skupić i abyśmy po prostu wiedzieli, że bijemy się z nimi i że możemy uniknąć ich wrogów. Pomaga to w walce z pojedynczymi wrogami i to pomaga również skierować się na konkretnych wrogów w grupie. Niestety, według mnie jest to zepsute w Achillesie. Po prostu jest problem przy namierzaniu e, konkretnych wrogów w grupie i szczerze, bardzo często po prostu olewam kompletnie fokusowanie się na kilku wrogów w spraw zmienianiu fokusu, ponieważ po prostu to nie działa. I wolę po prostu wbiegać w grupę wrogów bez fokusu, ponieważ powinniśmy zmieniać po prostu namierzanie wrogów poprzez gałkę, ruch gałki w stronę tego wroga, w którego chcemy bić, a to po prostu raz działa, raz nie działa. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o combat, jest to, że generalnie nie czujemy obrażeń zadawanych nam. E, bardzo często po prostu animacje wrogów są tak niewi- niewidoczne, że tak naprawdę musimy spojrzeć na pasek życia, aby wiedzieć, że faktycznie dostaliśmy ten damage od wrogów. Także to jest bardzo nieintuicyjnie, nieprzyjemne, nie mamy tego feelingu, jeśli chodzi o obrażenia, które są zadawane nam. Jeśli chodzi również o brak feelingu też, problem jest z parowaniem. Według mnie znacznie po prostu lepiej jest wroga wytrącać z równowagi, co jest przydatne nawet O P, Samo parowanie tutaj, no, brakuje tego feelingu, jak to przystało na Souls-like'i. Natomiast combat jest dosyć ok, ratuje się również umiejętnościami specjalnymi, jak między innymi właśnie kopanie, e, podpalanie broni, rzut tarczą, który jest naprawdę fajną rzeczą, który również tutaj wpływa na inne elementy rozgrywki i również skille, także mo- możemy płynnie przejść do umiejętności. Drzewko jest a la Skyrimowe, co jest ok, jednak w większości tak naprawdę tego drzewka dodajemy sobie punkty w atrybuty między innymi pod siłę, kondycję, witalność i szczęście. Jest to ok, bo możemy przez to skalować nasze itemki, które się właśnie pod to skalują, ale tak naprawdę samych umiejętności nie ma dużo. Musimy wymaksować pewne drzewko, aby w pełni uzyskać jakąś umiejętność. Wtedy mamy satysfakcję, chociaż tak naprawdę tutaj dużo zachodu o niewiele tak naprawdę. Więc drzewko wydaje się ok, ale tak naprawdę nie jest dosyć mega, mega duże. Jeśli chodzi o naszą postać, nasze statystyki, mamy tutaj również oprócz tego manę, która również jest tutaj wymagana do większości umiejętności. Pora na ekwipunek i tutaj jest tak typowo soulslike'owo, dropi nam naprawdę dużo itemków, e, jeśli chodzi o bronię, przede wszystkim, bo zbroi praktycznie tutaj nie ma, jest domyślne jakieś tam e, sety zbroi, natomiast tutaj więcej zabawy jest z broniami i tutaj jest dosyć ciekawie. Mamy bronie jednoręczne, mamy bronie dwuręczne, mamy tarcze i tutaj możemy fajnie to łączyć. Możemy mieć postać pod dual wielding, możemy mieć postać pod miecz i tarczę, pod e, włócznie tarczę. Dosyć ciekawie. Animacje się różnią nie tak bardzo, natomiast spoko jest to, że po prostu wiele itemków ma różne efekty nałożone, na przykład ogień, trucizny i tak dalej. To tutaj trochę daje więcej możliwości, jeśli chodzi o po prostu build building. Możemy również po prostu nakładać te efekty ognia, trucizny, krwawienia, mroku, ale oprócz tego również faktycznie wrogowie też tam nakładają, więc wtedy po prostu warto mieć, jak to w Souls-like'ach przypada, itemki, które nam zwiększają odporności faktycznie na te efekty, bądź po prostu też mogą nas wyleczyć. Także mega po prostu książkowe podejście do Souls-like'ów, dlatego też itemków dostajemy dosyć dużo, a oprócz tego płynnie przechodzimy do craftingu, który w tej grze jest ciekawy. Możemy z czasem po prostu odblokowywać nowe receptury i dzięki temu craftujemy na przykład właśnie itemki, które nas mogą leczyć, bądź po prostu zwiększać chwilowo odporność na pewne ataki, pewne obrażenia tak naprawdę. Pora w takim razie na eksplorację. Świat jest ciekawy, mamy mapę, jeśli chodzi o ten świat i tutaj twórcy starali się coś tutaj dodać do niego. E, także lokacje, które są dosyć ładne tak naprawdę, ale niektóre są strasznie, no po prostu szkaradne i tutaj jeśli chodzi o aspekt wideo, audiowizualny jest po prostu bardzo nierówno tak naprawdę. Jeśli chodzi o resztę świata, mam tutaj jakieś aktywności poboczne, jak na przykład piwnice, e, szczeliny, do których możemy, możemy się teleportować, aby tam zabijać fale wrogów. Coś tu się dzieje generalnie i też często w przypadku questów musimy też otwierać jakieś drzwi poprzez dźwignię, poprzez interakcję z na przykład naszą tarczą, którą musimy rzucać. Coś tutaj próbują, jednak tego tak dużo tak naprawdę nie ma. I też czuć pustkę w przypadku questów pobocznych, które tutaj są.
Mają w teorii wypełniać tą pustkę, jeśli chodzi o świat, ale tak naprawdę polegają na tym: idź, e, zabij wroga, wróć do mnie i w sumie to tyle tak naprawdę. A jeśli chodzi o postaci, ich głosy, czyli aspekt audio, tutaj jest naprawdę jeszcze gorzej. Bardzo często kilka postaci jest dubbingowane przez jedną postać, w tym Achilles nasz jest dubbingowany przez aktora, który po prostu ma taką chamską, cały czas e, ochrypnięty głos, taką chrypkę. Coś mi się to kojarzy z Batmanem i to brzmi według mnie po prostu trochę kiczowato.
No, it's you who doesn't understand. I've been forging weapons.
Jeśli chodzi o resztę audio, często są błędy, że nie słyszymy czasem ataków, albo ataki po prostu są z jakimś po prostu opóźnieniem, także aspekt audio jest tutaj jeszcze słabszy niż aspekt wideo. I moi drodzy, jeśli chodzi o Achillesa, mamy wątek główny, mamy też questy poboczne i też mamy, uwaga, koopa, co może się wydawać ciekawe i to również testowaliśmy z Savitarem w Achillesie i jestem zaskoczony, ponieważ koop nie działa na tym, że możemy po prostu przejść całą grę razem od początku do końca, absolutnie tak to nie działa. Koop polega na tym, że po prostu w momencie zrobienia jakiegoś postępu fabularnego, e, zrobienia jakiegoś dungeonu fabularnego w kampanii głównej dostajemy po prostu e, nowy jakby, nową arenę tak naprawdę w trybie koopa, także po prostu wtedy możemy wejść w ten tryb koopa na tej wybranej arenie, które polegają na między innymi zabiciu fali wrogów, zabiciu określonej ilości wrogów, także takie po prostu arenki. I to się wydaje takie małe w sumie, wolałbym osobiście zrobić całą grę po prostu w koopie, ale ma to w sumie taki bonus, ponieważ e, jeśli chodzi o te areny, uwaga, jest ta specjalna nowa waluta i po zrobieniu tych aren, wyzwań na tych arenach, dostajemy nową walutę i uwaga, dostajemy nowe itemki do kupienia właśnie za tą walutę i te itemki też lądują do naszej głównej postaci. Także można farmić przez to, mieć można dzięki temu nowe buildy, nowe postaci dzięki faktycznie tym wyzwaniom koopowym, które, uwaga, można robić też samemu, co jest takie dosyć śmieszne, ale twórcy stwierdzili, ej dobra, nie masz kolegów czy coś, to możesz sam to zrobić w sumie i to i tak wyfarmić później najwyżej. No w sumie okej. Jeśli chodzi faktycznie o pozostałe elementy koopu, no tutaj w sumie tego wiele nie ma. Po prostu e, możemy też e, levelować postać też na tych arenkach, co jest w sumie fajne, możemy też te itemki nowe kupować, ale tak naprawdę arenka kończymy w sumie tyle. Jeśli chodzi o arenkę, jeśli chodzi o wrogów, tutaj również pora na narzekanie. Jak mówiłem na początku, jeśli chodzi o kombat, jest drewnianie i faktycznie wrogowie są bardzo również nierówni. Mamy wrogów starszych, których znaliśmy wcześniej w wersji wczesnej, becie, alfie, którzy byli bardzo, bardzo drewniani i naprawdę niektórzy wrogowie są tragiczni. Jeśli chodzi o walkę z wilkami, lwami, jest po prostu tragicznie. Już pomijam to, jak oni wyglądają, ale po prostu walka jest nieprzyjemna, drewniana.
Animacje są bardzo nieprzyjemne, naprawdę to jest słabe, ale są wrogowie, którzy są dodani później, którzy zachwycają mnie po prostu swoją płynnością, którzy mogli być po prostu w Dark Souls wciągnięci i to by tam pasowało. Są świetne przykłady, dlatego jeśli chodzi o to, po prostu czuć, że niektórzy są wrogowie starsi, niektórzy nowsi i tutaj jest naprawdę duży dysonans. Szczerze, wykopałbym wilki, wykopałbym po prostu jakieś lwy, dał coś innego, ponieważ naprawdę niektórzy wrogowie się naprawdę bronią tym, jeśli chodzi o ich animację, design i combat, i po prostu feeling walki. Posągi duże w dungeonach są według mnie świetne, a takie wilki w lasach są paskudne, nakładają efekt krwawienia, jest problem przy namierzaniu ich, jest ich naprawdę za dużo, także momentami combat jest bardzo nieprzyjemny, irytujący i po prostu nie fair. Dobra, w takim razie pora na narzekanie kolejne, jeśli chodzi o grę. Mówiłem o ścieżce audiowizualnej, mówiłem też o wrogach, teraz pora na sam aspekt techniczny i optymalizację. Uwaga, jest dziwnie. Przy dosłownie dniu po premierze gra bardzo często churpała, teraz o dziwo jest lepiej, natomiast polecam osobiście mieć dysk lepszy niż dysk H D D. Coś o tym wiemy. <laughs> Także faktycznie po prostu są czasem problemy z wczytywaniem terenu, więc tutaj polecam mieć nowszy dysk, wiem to z doświadczenia. Uwaga na błędy, których jest naprawdę dużo. W momencie grania z Savitarem w dwadzieścia minut mieliśmy kilka błędów, przez to po prostu musieliśmy grę resetować. Także błędów jest jeszcze dużo. Co się dzisiaj zdarza w branży? Nie wolno tego wybaczyć nikomu, ale mniejsi gracze, mniejsi twórcy, no są na to bardziej narażeni. Podsumowując, jest to soulslike, więc w teorii jest trudny, chociaż tak naprawdę nie do końca. E, bardziej irytujące są według mnie jakieś hordy wilków niż sami bossowie, którzy tutaj są w tej grze, ale w sumie mało o nich mówię, ponieważ bossowie są naprawdę średni. Często to są humanoidy, wrogowie, którzy są wcześniej jako zwykli przeciwnicy, tylko mają pasek życia, także naprawdę element Souls-like'a, czyli bossowie tutaj jest naprawdę taki dosyć przeciętny. Możemy oprócz tego tych bossów oszczędzić czasem bądź zabić, jak to w przypadku takiego honorowego pojedynku. I wtedy mamy bardzo brzydkie, drewniane animacje, o których po prostu nie chcę widzieć. Także moi drodzy, czym jest tak naprawdę Achilles? Jest to soulslike, który ma ciekawy potencjał z racji rzutu izometrycznego, który posiada elementy, które są z wielu naprawdę gier tego gatunku, który tak naprawdę ma w sobie jakąś tam duszę, ma jakiś tam pomysł, tak, tylko jednak mimo wszystko jest to po prostu taki, no, średniak. Jest to po prostu gra pierwsza tego małego polskiego studia, także to trzeba zrozumieć, że po prostu starali się, ale nie wszystko im wyszło i tak naprawdę niektóre elementy są bardzo, bardzo koślawe, drewniane i nieprzyjemne, ale jeśli ktoś jest fanem połączenia Dark Souls Titan Questa, to coś ty może znaleźć, chociaż nie oczekujcie naprawdę wiele, bo czuć po prostu ten budżet w tej grze bardzo mocno.
Tak czy siak, absolutnie nie ma sensu dawać ocen od zera do dziesięciu, jest to mega obiektywne, subiektywne, ale gdybym ja sam miał dać ocenę tej grze od zera do dziesięciu, kompletnie tutaj nie musicie się tym kierować. Achilles według mnie dostałby takie sześć na dziesięć. Ma potencjał, Komat robi nawet przyjemne odczucie, jednak po prostu tutaj jest dużo drewna, dużo niedopracowania. Także moi drodzy, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Pamiętajcie, że jest to taka wstępna recenzja, opinia gry, jeśli chodzi o to tak naprawdę czym ona jest. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, o tej grze i do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale Tytani Polska. Trzymajcie się.